Agnieszka Olszewska i Ruslan Kostiukov to para prowadzących, która nie boi się żadnych sportowych wyzwań. W swoim programie udowodnią, że w zdrowym ciele jest zdrowy duch. Spotkają prawdziwych miłośników sportu, którzy zdradzą im tajniki swoich dyscyplin. Stoczą także niezliczoną liczbę sportowych pojedynków, aby na koniec zadbać o odpowiedni relaks.
Uwielbiam aktywnie spędzać czas i w naszym programie będziemy Was do tego zachęcać.
Ja również, ale nie można zapomnieć o odpowiedniej regeneracji ciała i ducha, co również Wam pokażemy.
Imbir?
I cytryna!
Zaczynamy!
Zaczynamy!
Współczesna wersja tego sportu narodziła się w Wielkiej Brytanii pod koniec dziewiętnastego wieku.
Początkowo to był sport przeznaczony dla elit. Dziś go może uprawiać każdy.
Ale czy na pewno? Zaraz się spróbujemy o tym przekonać.
Zapraszamy!
Początki tenisa sięgają dwunastowiecznej Francji, choć przypuszcza się, że ten sport rozwijał się tam dużo wcześniej. Natomiast współczesna jego wersja narodziła się w Anglii w tysiąc osiemset siedemdziesiątym czwartym roku. Najstarszym turniejem tenisowym jest Wimbledon, który odbywa się od tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku. Tenis jest dyscypliną sportową, która polega na przebijaniu rakietą piłki tenisowej na pole przeciwnika. Mecze tenisowe odbywają się na korcie, który ma kształt prostokąta i pośrodku przedzielony jest siatką. W zależności od rozgrywki zwycięzcą meczu jest zawodnik, który wygra dwa lub trzy sety. Tenis to jeden z popularniejszych sportów indywidualnych na świecie.
A także jest forma rekreacji, którą możemy uprawiać przez cały rok.
Za chwilę już idziemy spotkać się z trenerem. Zenon Senic, doświadczony trener tenisa z wieloletnim stażem. Tenis nie ma przed nim żadnych tajemnic.
Na backhand. Dobra. Na backhand. Dobra. Forehand.
Dzień dobry.
Witam.
Dobry.
Agnieszka?
Zenon.
Ruslan?
Zenon.
Bardzo miło. Przyszliśmy do pana w pewnej sprawie, z pewnym celem.
Spróbować tenis na własnej skórze i czego się nauczyć.
Właśnie. Dobrze trafiliście, bo mam dosyć duże doświadczenie. pięćdziesiąt lat, przygoda z tenisem.
Dotychczas trwa.
Mówią, że tenis jest dla elit. Czy tak naprawdę dzisiaj on jest dla każdego?
Powiedzmy, człowiek, który pracujący, na pewno może sobie pozwolić grać w tenisa na amatorsko. Bo jeżeli chodzi o karierę zawodową, tam już są inne pieniądze, tam albo rodzice, którzy mają pieniądze, albo sponsorzy.
Czy trzeba mieć jakieś specjalne predyspozycje do gry w tenisa?
Na zawodowca tak, do gry amatorskiej nie obowiązkowo talent, ale pewne, pewne właściwości trzeba, przynajmniej żeby tą rakietę utrzymać, trzysta gram. Tenis, pomimo tego, że on jest, wydaje się bardzo prostą grą, w rzeczywistości on jest bardzo prostą grą. Piłka tam, piłka tam, ale on jest o wiele bardziej skomplikowaną grą niż powiedzmy siatkówka czy, czy piłka nożna.
Czy gra w tenisa jest taka prosta? Gdy nauczymy się trzymać rakietę w ręku, to nam wystarczy?
Trzeba trochę popracować.
Jest y, techni- nad techniką.
Czyli, czyli jest, tak, z techniką trzeba popracować i, i, i na amatorskim poziomie, wśród swoich znajomych, którzy grają na tym samym poziomie, grać i mieć bardzo wielką przyjemność. I grać, jak powiedzmy, właściwie aż do trumny. Bo u nas są ludzie, którzy grają, mają ponad siedemdziesiąt lat, jest niektórzy osiemdziesiąt lat, jeszcze tam próbują coś grać. No, w swoim wieku. Także tenis jest dobry, bo od dziecka do... Nie będę mówił. <laughs>
Czy zawsze w tenisa grali rakietą? Bo wydaje mi się, że początki były inne.
Nie, grali dłonią, bo w arabskim języku raket, która później w europejskich językach dźwięczy jak rakieta, rakietę, mhm. Tego znaczy grali dłonią. Była piłka i już powiedzmy nawet w trzynastym, czternastym wieku mnisi w klasztorach mieli takie zwyczaje, jak wiesz, po modlitwach tam wszystkich tego szli sobie grać, odbijać ścianę klasztorną ręką.
Tenis chyba wymaga zaangażowania wielu partii mięśni. Jakich?
Tak, jakie mięśnie? Właściwie wszyscy, wszystkie mięśnie pracują. Wszystkie mięśnie pracują, bo pracują nogi, ręce.
Jest pan trenerem od pięćdziesięciu lat. Jacy ludzie do pana przychodzą? Amatorzy, profesjonaliści, dzieci, dorośli?
Różnie przychodzą. I amatorzy. Y, y, wcześniej pracowałem tam z, z profesjonalistami, ale teraz już ze względu na wiek nie mam już tyle energii. Dzieci też przychodzą. Przychodzą w różnym wieku. Kobiety, mężczyźni. Tu nie ma żadnych ograniczeń. Jeden zaczyna wcześniej, drugi, o, mam pięćdziesiąt lat, chcę grać tenisa. Mówię, nie ma sprawy, będziemy grać.
A w jakim wieku trzeba zacząć, żeby stać się profesjonalistą?
O, trzy cztery lata.
Czyli taki maluszek.
No, właściwie tak, bo to uczeni określili, że w, od trzech do, do ośmiu lat formuje się odpowiednia koordynacja ruchu. I ten jest najlepszy okres, kiedy ten mały wszystko chłonie jak gąbka.
Po ośmiu latach to już gorzej. Im później, tym gorzej.
W tenisie jest nietypowa punktacja. Przyznawane są piętnaście, trzydzieści, czterdzieści, czterdzieści pięć punktów. Skąd to się wzięło?
Dlatego, że tak się liczyło, tak jak e, godziny, kwadranty. piętnaście, trzydzieści, mówiło się najpierw czterdzieści pięć i później gem. czterdzieści pięć, ale później dla skrótu zrobili czterdzieści. I później gem. Już nie mówi się sześćdziesiąt, a mówi się gem.
Podsumowując, to czego uczy tenis?
Tenis uczy, uczy po pierwsze tego e, dyscypliny, koncentracji, potwierdza twoją indywidualność, bo ty jesteś jeden, walczysz za siebie i jak przegrasz, to powiesz sobie sam tam gdzieś coś i nie powiesz, że a to w końcu moja drużyna to tam sknociła, tam coś nie, ty mnie tam podanie nie zrobiłeś, tam tego. A tu przegrał, przegrał. Idziesz sobie, walisz yy, łbem w ścianę i mówisz, że no jesteś, idziesz, idziesz trenować.
Czyli nie możesz, czyli nie możesz przełożyć odpowiedzialności na, na innego.
Nie, nie, to jest tak, to jest bardzo wielki, e, wielka presja psychologiczna. Tenis y, na odpowiednim poziomie, na dziewięćdziesięciu pięciu procentach jest tutaj mentality psychologiczny. To nie ja wymyślił, to wymyślił Jimmy Connors, który był jednym z fantastycznych graczy poprzednim, w dwudziestym wieku.
To co, pouczy nas pan?
Bardzo proszę, przebierzcie się i na kort.
Idziemy.
Idziemy. Jesteśmy gotowi.
Ciekawe, co pan dla nas przygotował?
No, nic nadzwyczajnego, ale zaczniemy bardzo oryginalnie. Praktyka mówi, że człowiek najpierw, gdy bierze rakietę, jemu trudno jest, bo to jest taki śwież, inny przedmiot, który nie jest, nie, nie obce ciało, z którym, wiesz, ty jesteś nie, nie tego.
Obce ciało.
Ja jestem, wiesz, jak z żoną, to wiesz, <laughs> rakieta to jak się przyzwyczajasz, to jest fantastyczna sprawa. Zacznijmy od tego, że zaczniemy po prostu łapać piłkę. Dobrze, hop, łapiemy, hop, świetnie, hop. A teraz dwie piłki. No to trochę koordynacyjnie jest bardziej skomplikowane, zobaczymy. Świetna koordynacja, hop. Wspaniale, no. Według zasad y, pedagogicznych zawsze zaczynamy z prostych rzeczy.
No tak, bo to wydaje się zbyt proste.
To zbyt proste. No to zaczniemy bardzo krótko. Proszę. Rakieta, rakieta.
Dziękuję.
Trzymamy obojętnie jak. Teraz pokażę, jakie ćwiczenie. Proszę. No fantastyka. No wcale nieźle, wcale nieźle.
Agnieszko, wydaje mi się, że z każdym ćwiczeniem będzie coraz trudniej.
Też tak widzę już.
Więc teraz do góry i można ze zmianą płaszczyzny rakiety. Proszę.
Co my tu ćwiczymy? My ćwiczymy tak zwane poczucie piłki i koncentrację na piłce. Próbujemy dalej. Zamach, uderzenie, follow through. Zamach, uderzenie, follow through. Tak, follow through. Bardzo dobrze. Teraz ten, teraz jeszcze. Teraz Ruslan. Bardzo dobrze, nawet piłka ma rotację. Twardy nadgarstek. Dobrze, dobrze. Follow through, świetnie, nie? Teraz trafiłeś ramą. Musisz trafić centrum rakietki. Bardzo dobrze. Robimy te ostatnie ćwiczenie. Lekko narzucam piłkę. Mhm. Gdy ona odskakuje, stara się uderzyć na tych zasadach, które my tutaj opracowaliśmy. Tym rezultatem, żeby ta piłka no, poszła gdzieś przez siatkę w, w głębi kortu.
Przynajmniej w tamtym kierunku.
W tamtym kierunku, tak.
<laughs>
Dobra, uważamy. Op. Super!
Yeah!
Brawo! <laughs>
No, nie mam komentarzy. No, proszę, Ruslan.
Tak dobrze?
No to się... <laughs> Fantastyka.
Ja się boję teraz, że tak nie wyjdzie jak u ciebie.
Uda ci się, uda.
Dobra, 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 tego nie robimy sobie żadnych, wiesz, psychologicznych.
Wierzę w ciebie.
Dobrze.
Brawo!
Dobra. I super.
Czyli nauczyliśmy się forehandu, odbijanie piłeczki przednią stroną rakiety. Co dalej?
No co dalej? Spróbujemy zagrać.
Ale z kim?
Z kim? O, mój uczeń. Andrzej, no chodź no tutaj, po, pomożesz mi, jestem stary jestem, nie dam rady,
O, fajnie. Cześć, a Agnieszka?
Cześć.
<laughs> z młodymi ludźmi nie dam rady teraz, o, pograjcie z moim uczniem.
To będzie mecz singlowy, czy...
To będzie deblowy.
Czyli?
Dwa na dwa.
Dwa na dwa.
Super, idziemy?
Jedziemy.
Idziemy.
Och, świetnie, jeszcze raz.
Yeah! Yeah!
Super, brawo!
Yeah!
O, fantastyka!
Ale super!
Dziękujemy bardzo, dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Cześć, dzięki.
Niespodzianka, no świetnie, no naprawdę, no.
Mam pytanie, po pierwszym treningu, czy mamy takie predyspozycje do tenisa, czy nie bardzo?
Na pewno macie lepsze niż średnie.
Tak?
Zgadzam się.
Nie najwyższej klasy, ale więcej niż średnia, czyli perspektywa
Czyli możemy rozpoczynać.
No to super!
jest. No to dziękuję jeszcze raz.
Dzięki bardzo! Dziękuję, pa pa!
Dziękuję, pa!
Do spotkań na kortach.
Niewątpliwie od dziś tenis jest jedną z moich ulubionych dyscyplin sportowych. To czysty sport, w którym nie ma się bezpośredniego kontaktu z przeciwnikiem.
Podczas gry pracuje całe ciało, ale też umysł. Trzeba nauczyć się przewidywać ruchy przeciwnika, ale też cały czas obserwować piłkę.
A dobry wzrok to podstawa w wielu dyscyplinach sportowych, więc mam pomysł, gdzie za chwilę się wybierzemy.
Brzmi intrygująco, więc idę w to w ciemno.
Chodźmy.
Witaj, Sigito.
Witajcie!
Dużo o tobie słyszeliśmy.
Girdėjom apie tave ir norim paklausti, pas tave ateina?
Chcę zapytać, kiedy ludzie zgłaszają się do ciebie?
Dažniausiai žmonės ateina tie, kurie jau nebežino, ką daryti dėl blogėjančio regėjimo.
Zazwyczaj wtedy, gdy pogarsza się im wzrok i nie wiedzą, jak temu zapobiec.
Pavyzdžiui, visada viskas buvo normalu, mama su vaiku, mažametį, patikrint, nuėjo į patikrą e, tą tokią, nu, vat, pari, privalomą patikrą pasižiūrėti.
Zwracają się matki dzieci, u których podczas rutynowych badań lekarze wykryli pogłębiającą się wadę wzroku. Wystraszeni rodzice zastanawiają się, co będzie, kiedy czterolatek, który biega, skacze, pada, będzie musiał nosić okulary.
Bet nu, nebūtinai, bet tėvai išsigandę, pradeda ieškoti, kaip dabar aš tam keturių metų berniukui, kuris laksto, šokinėja, bėgioja, griuvinėja, dėsiu akinius, galbūt yra kažkoks.
Są też inne sytuacje. Pogłębiająca się krótkowzroczność, glaukoma, katarakta. Ludzie w różnym wieku szukają rozwiązań innych niż okulary.
Ar tai reiškia, kad pratimais mes galime net vyresniam amžiuje pagerinti regėjimą?
Czy to oznacza, że nawet osoby w dojrzałym wieku mogą odzyskać dobry wzrok?
Nėra taip, kad galima sugrąžinti šimtu procentų regėjimą, ar ne?
Nie da się przywrócić go w stu procentach, ale można powstrzymać, spowolnić chorobę, częściowo poprawić widzenie.
Bet jeigu mes galim sustabdyti ligos procesą, jeigu galim page-, pa-, pristabdyti ląstelės, nu mes
I to już
Tai gerai.
galim kažką padaryti.
sukces.
Ką tu jiems sakai? Ateina vat ta mama,
Co radzisz zdesperowanym rodzicom? Od czego zaczynasz?
nuo ko pradedi?
Mes pradedam, pirmiausia, aš noriu tėvus nuraminti, kad vaikus, iki, jeigu jūs neuždėsit akinių, iki dvylikos metų vaikai turi visas galimybes susigrąžint savo tobulą regėjimą, tobulą.
Mówię rodzicom, że przed dwunastym rokiem życia dziecku można przywrócić idealny wzrok, pod warunkiem, że nie zacznie nosić okulary. Chodzi o to, że noszenie okularów kształtuje całkowicie inne przyzwyczajenia widzenia.
Ne tai, kad sulėtint pagre-, vaikai labai lengvai tai padaro.
Wzrok się rozleniwia.
Gerai, ką tik kalbėjom apie vaikus, bet mes suaugę jau blogai matom.
Mówi się, że kiedy dużo czasu spędzamy przy komputerze, często korzystamy z telefonu komórkowego, trzeba co jakiś czas spojrzeć w dal, na zieleń.
Jau visą laiką sėdim prie kompų ir telefonas mūsų geriausias draugas. Ar tiesa, kad žiūrint į tolį, į tolumą, mums pagerės tas regėjimas?
Czy to dobre ćwiczenie?
Kaip mes į tai pažiūrėsim?
To wspaniałe ćwiczenie, ale trzeba wiedzieć, jak patrzeć. Rzeczywiście, kiedy patrzymy w dal lub na coś zielonego, oko rozluźnia się. Chodzi jednak o to, że nie po prostu patrzeć, lecz obserwować. Jedną gałązkę, drugą, jakie odcienie mają poszczególne listki. Ważne są szczegóły.
Bet o pratimai, tai gerai, tai reikia susikoncentruoti.
Czyli ćwiczenie wzroku polega na koncentracji.
Taip, va ties tuo žiūrėjimu. Bet pratimai kažkokie tame.
Tai yra koncentracija, tai irgi yra pratimas.
Tak, koncentracja to jedno z ćwiczeń.
Bet mes, žinot, dažniausiai yra paplitęs mitas, kad pratimai aukštyn, žemyn, į šoną, į tą zoną, ratu, ten, ten kažkokie pratimai, jie treniruos raumenį, tai žiūri, tai ką jinai daro.
Stereotypowe przekonanie jest takie, że trzeba odwracać wzrok w prawo, w lewo, w górę i dół. Nie. Ktoś, kto chce poprawić widzenie, powinien inaczej patrzeć.
Tai, tai irgi yra technikos ir pratimai.
Są to na to odpowiednie techniki ćwiczenia.
Taip.
To od czego musimy zacząć?
Od słońca, od solaryzacji, bo światło słoneczne jest dla naszych oczu niezbędne.
Bazinėm tokiom technikom, ane? Tai yra saulė, yra soliarizacija, darbas su saule, nes saulės šviesa minta mūsų akis ir padarius būtent šitas pratybas, matosi akivaizdu regėjimo pagerėjimas.
Zmrużenie oczu i odwrócenie twarzy w stronę słońca daje świetne efekty. Trzeba się zaprzyjaźnić ze słońcem, żeby kiedy otworzymy oczy, światło nie raziło. Najłatwiej to zrobić w ruchu, bo wtedy mięśnie są rozluźnione.
Soliarizacija, tai yra veido nukreipimas užmerktom akim į saulę.
Wystarczy kilku minut. Pokażę, jak to się robi.
Sukam lėtai į vieną prie vieno peties galo ir sukam lėtai prie kito peties e, galo.
Zamykamy oczy i powoli odwracamy głowę najpierw w jedną stronę, potem w drugą. Następnie podnosimy i opuszczamy.
Ir tada keliam aukštyn, keliam žemyn.
Kolejny prosty ruch.
Ir yra toks paprastas judesiukas, kad mes guldom galvą ant vieno peties, piešiam ketvirtį apskritimo iki centro, pakeliam galvą, sukam ant kito peties, vėl piešiam ketvirtį apskritimo viršuj.
Kładziemy głowę na ramieniu i wykonujemy półobrót do przodu. I tak samo z lewym ramieniem. Chodzi o to, żeby rozluźnić kark i głowę. Podczas wykonywania tych ćwiczeń ważne jest obserwowanie gry świateł i cieni.
Tai toks aštuoniukė tokia gaunasi, mes ją, tai va tokiu, kad, kad judėtų tiesiog kaklas ir galva.
Nawet kiedy oczy są zamknięte, źrenice pod wpływem światła kurczą się, odzyskują elastyczność.
Soliarizacija, smogimas delnais, tai yra irgi daromas taip, pirštus susidėjus ant pirštų padarius tokį sagelį ir šiek tiek išgaubus delnus ir uždengus akis, užmerktas, užmerktas akis, uždengus e, laisva delnais.
Kolejne ćwiczenie. Wkładamy ręce w ten sposób i zasłaniamy zamknięte oczy. Najlepiej robić to na siedząco, a łokcie oprzeć na tylu poduszkach, żeby były na wysokości ramion. Takie ćwiczenie można wykonywać też na leżąco. To pomaga szybko zasnąć. Każdy człowiek ma oko dominujące, na które przypada większy wysiłek.
Taip, skaityti, kuri yra akis dominuojanti. Vat kaip nusistatyti?
Kolejne ćwiczenie jest więc aktualne dla osób mających zeza, ambliopię, leniwe oko, astygmatyzm, ale też krótkowzrocznych.
Tai mes padarysim taip, mums reikės padaryti tokį trikampiuką ir išsirinkti kur nors, nu, vat šakelę kokią viršuj, e, kad matytumėt abiem akim, e, vis kažkokį tai lapelį, šakelę, ką arba, pavyzdžiui, Donatos galvą, arba dar kažką iš trinkelio.
Najpierw należy ustalić, które oko jest dominujące. Robimy taki oto trójkącik i wybieramy jakiś punkt, na przykład gałązkę, patrzymy obu oczami.
Ir nejudinam rankų.
Ręce muszą być nieruchome.
Dabar nejudinam tiktais darbų.
Zamykamy jedno oko i sprawdzamy, jak widzimy.
Užmerkiam vieną akį, kitą akį.
Potem drugie. Te oko, które widzi ten obiekt, jest dominujące.
Kaip matot, viena akis ne...
U mnie prawe.
Moje też prawe.
Dešinė, ta, kuri mato.
Musimy więc zasłonić prawe oko, a wykorzystamy do tego okulary.
Reiškia, uždengsim dešinę akį ir užsidėsim akinius ir pasiimsim kamuoliukus ir treniruosim savo e, ne taip gerai dirbančią arba nenorinčią gerai dirbti akį.
Prawe szkiełko zakleimy, żeby nic nie było widać. Lewe usuwamy, bo musimy zmusić oko do pracy. Teraz zakładamy okulary, bierzemy piłeczkę
E,
i przerzucamy ją z ręki do ręki.
kaip pagaunam kamuoliuką.
Prowadzimy ją cały czas nosem i obserwujemy niezasłoniętym okiem.
Taip. Ir mėtom iš vienos rankos, kas turi kristi ir mes turim pagauti.
Rąk nie podnosimy wysoko.
Jeśli udaje mi się złapać piłeczkę, to mój wzrok poprawi się?
Ne, e, ne, nėra taip, kad gerėja, dabar pratinkitės, bus dar, bus dar įvairiausių.
Nie, trzeba ćwiczyć. Przerzucać piłeczkę z ręki do ręki i prowadzić za nią wzrokiem.
Um, taip.
Rzut w górę, klaśnięcie, łapiemy.
Gerai, ir vieną kartą išmetam, suplojam. Iš viršaus į apačią, kad nebūtų taip lengva.
Teraz stańcie naprzeciwko siebie i przerzucajcie piłeczkę.
Ane, kad jo akis dirbtų, gaudytų.
Można to nieco skomplikować. Rzucać od dołu, z góry i cały czas podążać wzrokiem za piłeczką.
Taip, galima į šoną šiek tiek mesti, kad jisai, kad jisai kaž...
Ten, który łapie, musi klasnąć.
To nie jest takie proste.
Sunkoka, ne? Visiem paprasta, kas gerai mato, paprasčiau.
Jeśli ktoś dobrze widzi, ma łatwiej.
O, to jest trudniejsze.
Pamiętajcie o prawidłowym oddychaniu.
Taip, galbūt.
Teraz spróbujcie robić dwa klaśnięcia.
Tris kartus, bet reikia didesnio atstumo. Susimušė. Gerai, dabar
Aš dabar jaučiu, kaip džiugu turėti dvi akis.
Teraz wiem, jak to dobrze mieć dwoje oczu.
Teraz stańcie bliżej siebie.
tai dabar vienas žmogus pasiima du kamuoliukus ir stokit arčiau.
Jeden z was bierze dwie piłeczki i rzuca je jednocześnie.
Ir dabar metam žmogui du kamuoliukus vienu kartu. Ir jisai gaudo rankom.
Gdzieś już takie ćwiczenie widziałem.
Pratimą.
Taip.
Graliśmy w tenisa, było podobnie, tyle że bez okularów.
Tak jest trudniej.
Nie jest to proste.
Ir, ir galim nusiimti akinius, užsidėti ant viršaus ir pamėtyti kamuoliuką, kad tiesiog akys sugrįžtų į tą, tą tokį.
Teraz jedną piłeczkę oddaj koledze. Okulary można zdjąć. Podrzucając piłeczkę, przekonajcie się, jak to dobrze, kiedy widzimy na dwoje oczu.
Ir pasidžiaugtumėm iš tikrųjų, kaip matosi dabar gerokai, gerokai geriau, ane?
Jeśli takie ćwiczenie będziecie wykonywać przez piętnaście minut, a potem spojrzycie na tablicę do badania wzroku, przekonacie się, że widzicie bardziej wyraźnie.
Tai va tokiu būdu akys, tokiu būdu e,
Jak często należy wykonywać takie ćwiczenia?
e, gali žmogus labai, e, variacijų labai labai daug su, su šitais akinukais yra, e, bet vat pradedant nuo tokių, tai sakyčiau, kad galima pradėti nuo penkių minučių per dieną, ją treniruoti, matyti vis daugiau ir daugiau trys D vaizdo.
Na początek może to być pięć minut dziennie, ale można też w takich okularach krzątać się w domu, pójść na zakupy, rozmawiać przez telefon. Osoby bliskowzroczne mogą mieć dwie pary okularów i nosić je naprzemiennie.
Tai ačiū labai. Aš dabar žinau, ką aš veiksiu, kai ateisiu.
Teraz już wiem, co zrobię, kiedy wrócę do domu. Zdejmę soczewki i zrobię sobie takie okulary.
Nusiimsiu, išsiimsiu lęšius ir pasidarysiu dvi poras akinių.
Tai va, dar yra tikrai periferijai, vat ypatingai tenisininkam arba futbolistam arba krepšininkam yra nuostabus, e, e, nuostabi priemonė treniruoti.
Ćwiczeń jest mnóstwo, ich wykonywanie nie trzeba traktować jak treningu. To powinno sprawiać przyjemność, relaksować. Można używać dużej piłki albo piłeczek tenisowych.
Vat jau taip reziumuojant, paminėkime kelis pratimus, kurie pagerintų kiekvieną dieną, tiesiog, kad mes būtume sveiki ir gerai matantys iki senatvės.
Podsumowując, jakie ćwiczenia można wykonywać codziennie, żeby na długie lata zachować dobry wzrok.
Keli pratimai gal tak, kad mūsų žiūrovai žinotų.
Chciałoby się filozofować, ale potrzebne są konkrety.
Norėčiau pafilosofuoti labai daug, bet, <laughs> bet vis tiek žmonės nori pratimų.
Podstawa to solaryzacja i zasłanianie oczu dłońmi. Można to robić codziennie.
Tai pagrindiniai pratimai vis tiek išlieka soliarizacija ir jinai skirta matyt toli, o jūs skaitot, gerai pas jūs minus du, žmonės minus penkiolika.
Zaświeciło słonko, więc zamiast pić kawę ćwiczmy. Podczas nudnego wykładu lub narady, stojąc w korku na dziesięć sekund zasłońmy oczy i tego wystarczy, by odzyskać ostrość widzenia.
Tą patį daro.
A wieczorem zamiast siedzieć przy sztucznym świetle, trzeba iść spać.
Tą patį daro, jie žiūri su arti, kur nereikia minus penkiolikos, reikia tiesiog minus dešimt arba minus aštuonis ir to užteks, o galima ir akinius.
Rano, nie włączając światła makijażu może nie zrobimy, ale przygotować śniadanie, ubrać się można. Więcej czasu trzeba spędzać na świeżym powietrzu i nie nosić stale
Ir kuo rečiau nešioti akinius, tai yra pagrindinis.
Ir nuo saulės irgi.
okularów.
O nuo saulės išvis Lietuvoj nenešioti.
Słonecznych też?
Słonecznych na Litwie w ogóle nie powinno się nosić.
Važiuosi slidinėti ten kažkur aukštai, kur neįprastas saulės spektras, ten reikia dėtis, bet Lietuvoj išvis saulės nėra.
W górach na nartach są niezbędne, a na Litwie i tak słońca jest za mało.
Du mėnesiai, ją reikia apgaudyt.
Tai reiškia, reziumuojant visą mūsų pokalbį, aš dalies žinau, kad reikia, jeigu nuobodžiai kalbės, tai aš tiesiog užsidengsiu va taip akis.
Aha, czyli teraz, kiedy Agnieszka będzie przynudzać, ja po prostu zasłonię oczy.
A ja zamiast na Ruslana będę patrzeć na słońce i zajmę się solaryzacją.
Aš pastebėsiu labiau saulę už Ruslaną ir laisvos akimirkos metu darysiu soliarizaciją.
Soliarizacija.
Piłeczki tenisowe towarzyszą nam przez cały dzień i podczas nauki gry w tenisa, i podczas ćwiczeń na poprawę wzroku.
Trzeba jednak pamiętać, że w każdych ćwiczeniach, niezależnie co robimy, liczy się regularność.
No tak, bo trening czyni mistrza. Do zobaczenia, cześć!
Cześć!